Dzień dobry! Z tej strony Rosa! Nie no, żartuję. To ja, Dr. Roan. Od dzisiaj moją ikoną będzie Frank. Nie na YouTube, tylko w Brawl Stars. No bo co, na tablecie już nie da się zmieniać ikony na YouTube. <laughs> Dzisiaj będziemy nagrywać Rosa Exe, więc Frank możesz już odejść. Witamy Rosę. Ona po prostu była tak podekscytowana i musi was coś poprosić. Nie, nie, to nie ja, to nie ja, to Crow. A, okej. Dobra, to proszę bardzo. Zostawcie łapkę w górę. Dobra, dzięki. Nie musiałem już tego mówić, więc dzięki, Crow. No w sumie on też jest podekscytowany, no bo jako pierwszy był w odcinkach z Exy. Ale do rzeczy. Dziś będziemy Rosą grać, jakby ktoś nie wiedział, na zbiorze klejnotów, czyli Gem Grab, starcie, czyli Showdown, napad, czyli Heist, oblężenie, czyli Siege i wielka gra niestety nie będziemy mieli, ponieważ dopiero będzie za 25 minut, czyli za niecałe pół godziny. No więc my już bez zbędnego przedłużenia zaczynamy! Ps, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Dobrze, gierka nam się już ładuje. Rosa jest już gotowa. Bibi i Penny pewnie też. Ale zobaczmy, kto będzie naszym przeciwnikiem. No też druga Rosa. Słaba Rosa. O Jezu, co ja robię? Leży Rosa. Mamy przynajmniej ulta, bo ult Rosy jest super. Jak widać... O Jezus, Leon. Jak widać, ja zostałem wybrany na to, żeby zbierał te gemy. No tam. Ojejku. No dobra, niech będzie. Tutaj ten pan Bibi walczy z Leonem. No to bardzo dobrze. Dawajcie tą Rosę, bo ona jest bambiczką. Nie wiem, żartuję. Aha. Ojej, ile gemów. Dobra, mamy to. Leon tutaj sobie łazi. Dalej. Dobra, zabili tego Leona. Ja jak zginę, no to będzie tak słabo, bo ja mam te wszystkie gemy. Dobra, zabita Rosa. Leon? Dobra.
No, na szczęście nic mi nie zrobił, a my wygraliśmy gierkę. Plus 5 pucharków. No to ja nie mam słów. A, jak mogliście zauważyć, bardzo dużo zebrałem pucharków, bo w ostatnim odcinku miałem tam chyba 2800 czy ileś, a teraz mam 3100, prawie 200, 3200, więc bardzo dużo pucharków zebrałem. No ale teraz nie na to pora, teraz pora na solo. Możliwe, że dzisiaj też zagramy duo, ale to się jeszcze okaże. Dobra, słuchajcie, teraz będziemy grali, tak jak mówiłem, solo. Myślę, że dobrze nam pójdzie, ponieważ solo to jest jeden z moich ulubionych tych... Ojeju, dobra. I to jest jeden z moich ulubionych trybów, więc może nam dobrze pójdzie, bo jeszcze mam dwa ogólnie i ten drugi to jest Siege. Ale Siege jest też bardzo fajny, bo za wygraną dostajecie 10 puszek. No więc naprawdę bardzo dużo pucharków. Jak widzicie, ja już mam aż 7, teraz będę miał Power Cubesów. O Jezus. Co? Ile on zadaje? Czy ich porąbało? Ja. No ten Frugo powinien zostać znerfiony. No sorry, ja tak nazywam. No ten soczek powinien zostać znerfiony, no bo kurde Rico z 5 Power Cubesami zadaje 1000 jednym strzał, 1000 damage'a jedną tą kuleczką swoją. No to jest już przesada. O Jezus. Ten to będzie zadawał miliard. Fuck. Uciekamy, uciekamy. No mówię, że miliard. Nie, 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 co ja robię? Jezu. Dobra, musiałem uciec, bo jakby on mnie dopadł, no to byśmy mieli przypał. O Jezus. Nie, tylko nie to. Patrzcie, o, jak kurde <laughs> omijamy, to jest piękne. On nie wie, co się dzieje ogólnie. Dziu, dziu, dziu. Oj. No dobra, tym razem już dostałem. Już... O Jezus! Dobra. No kurczę. Niestety przegraliśmy, zająłem czwarte miejsce, czyli 3 pucharki. No nic, spróbujmy jeszcze raz. Jeśli teraz nie przydarzy nam się spotkanie z takim napakowanym Rico, to może się uda. Elo, elo, elo. Dobra. Tutaj jest jakiś... O ja! Jak ja się przestraszyłem tego. Ja tak sobie idę spokojnie, tak się oglądam za Power Cubesami i tu taka peny z krzaków. Dobra, wiecie co? Zbieram sobie tak Power Cubesy. No Jezu, rozwal to. Jezus Maria, no Bibi ma taki odrzut.
Wiecie, że cały czas mi się myli i mówię na Bibi jako dziewczyna. Nie wiem czemu. O Jezus Maria, no czemu ona ma taki duży zasięg, a ja mam taki mały zasięg? The Diamond. Kurde, weź się ogarnij, typie, no jak mnie zabijesz, no to się wkurzę. O Jezus. Mówię coś, tak? Tu jest pani Shelly. Pomyślałam, że ją zabiję, ale zapomniałam, że ona się uleczyła, jejku. No ale straciliśmy bardzo dużo pucharków, aż 4. No dobra, teraz zagrajmy sobie Heist, czyli napad. Mamy już przygotowany heist, tylko chciałam tak zaznaczyć. Możecie zauważyć, że zbieram brawl boxy i big boxy, ponieważ będę robił opening. Tak, ale jak możecie zauważyć, mam 31 gemów, ale sorry, nie kupuję tego big boxa, no bo no nie ma sensu. Ale otwórzmy sobie jedną skrzyneczkę, tak na pobudzenie, no bo no, w poprzedniej gierce nam poszło strasznie, strasznie słabo, no minus 3 pucharki. Dobra, więc może to nam da coś. 30 golda, 6 do Barleya, 6 do Kruka. No to jeszcze jedna, tak przed tym napadem, taka wróżba. Aż 70 golda, 6 do Mortisa, 25 do Krowa. Jest to normalnie lód jak z tego Big Boxa. Dobra, to jeszcze ostatnie przed gierką. 50 golda, 6 do Piper i 15 do Karla. W ogóle do Karla to mam ulepszenie, więc całkiem spoko. Ale ulepszymy to sobie kiedy indziej. No więc już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Bum, bum, bum. Zaraz będzie, bo będziemy rozwalać safe. No znowu elo, elo, elo. Elo, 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 Brock. Jezus! Nie, nie, nie. Zostaw mnie w spokoju. Tak mi się wydaje, że my im zadajemy te obrażenia z sejfu, jakby to powiedzieć, a oni nam nie. Jezus, obrażenia z sejfu. Najlepsza nazwa 2019. O, dzięki, chłopy. No ja sobie uciekam tu. No kurde, to był zły pomysł. No ale zobaczcie, my mamy 100% sejfu. To będę takim ochroniarzem, nie? Nie ma przejścia, tutaj jest safe pana Dudy. Nie wiem, żartuję. Dawaj tego Rico, panie wieżyczko, bo... Co on chciał właściwie zrobić? Nieważne. Tutaj ten Frank ma strasznie dużo HP. I fajnie by było, jakbyśmy go rozwalili. To znaczy, fajnie by było, jakbym ja go rozwalił, no ale... Wiecie, tam ci gostkowie też. <laughs> Ja byłem odporny na to i mnie nie spowolnił.
Zamknij się, Rosa, nie wiem, żartuję. Family friendly. <laughs> Dobra, tego Franka musimy... Zostaw mnie. Jezus, był centymetr dosłownie od... Ała. Ja. Dobra. Typie dalej, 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 bo jak on nam rozwali, jak oni tam to wygrają, no to ja się popłaczę, nie żartuję. Ale będzie słabo. To będzie siara na odcinku, nie żartuję. Myślisz, że ja ciebie nie widzę? Czy ty myślisz, że ja ciebie nie widzę? Ja mam oczy dookoła głowy, a my właśnie wygraliśmy. Więc dostaję 5 pucharków. No i się cieszę. Teraz przyszedł czas na Siege'a. Tak w ogóle zobaczcie, co się pojawiło, jak graliśmy sobie Heista. Pakiet 25 poziomu, czyli 3 megaboxy i 250 gemów. Za 48 zł. No na pewno jakiś youtuber to sobie kupi, ale my nie w tym odcinku. Może kiedy indziej. No dobra, teraz bez przedłużenia zaczynajmy Siege. Tak się zastanawiam, czy ten Kamik i DE-ki będą dobrzy, bo jak my z nimi jak my przegramy, no to nie będzie za fajnie. Okej. Nie wiem, co się dzieje, ale okej. To w ogóle nie da się nic zobaczyć, bo jak oni tu szaleją, kurde, zestawiają to... <laughs> Jest jaka debilka. Co ona zrobiła? Ej, weź tego... Weź tam... No, jeju! Deeki jest trochę nieogarnięty, dobra. Co oni mają? Aż 3 śrubeczki, a my dopiero 2. No dobra, teraz oni mają 0, a my 2, <laughs> ale idzie za to bot. Co nie jest za fajne. Nie będziemy ulta używać, bo w ogóle niektórzy jak grają, no to używają ulta, a to jest zupełnie bez sensu, bo ten ult tylko robi, że zadawane obrażenia przez Ej, no właśnie, zadawane obrażenia przez przeciwnika są mniejsze. Chociaż chyba na bocie to nie działa, bo bot to jest bot. Dobra, tam. Crow? Idź sobie. Idź sobie! Nie! No weźcie, zbierajcie te śrubki, typy, no bo jak my to przegramy, no to nie będzie fajnie. No tylko, że jak ten bot cały czas ginie, no to nie da się wygrać, bo on jest słaby. No, czy on nigdy nie grał jeszcze na Siege'u? Odpowiedz mi na to pytanie. Oj, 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 oj. Dobra.
Remis, brak oblężenia. Nie no, to fajnie, fajnie. Super. No, wiecie co? Ten gość, ten Bo to jest chyba najgorszy gracz, z jakim kiedykolwiek grałem. No zobaczcie sobie. No Jezus Maria, zostaw mnie. W ogóle ciekawe, czemu ta Pam nie ma u mnie imienia. Bo jakbyście nie wiedzieli, imienia, znaczy niki, znikają po tym, jak będziecie mieli tą 15 rangę. To po 15 randze już znikają niki. A ja mam dopiero, ja nawet nie mam na Rosie tej 15 rangi, więc nie wiem, o co chodzi. No pewnie zrobiła po prostu, nazwała się spacją. No tak, ja też tak czasami robiłem. Ale nie wiem. Spróbujemy kiedyś na odcinku. Jak sobie zrobię konto nowe. Co? Jednym tym wygrali? Żartujecie sobie ze mnie. Sobie ze mnie żartujecie, tak? Dobra, tam. Jedziemy ją. Co się stało? Dobra, no Jezus! Zginiemy. Z Jezus Maria, idź sobie. Dobra, zbierajcie szybko śrubki, bo... Dobra, dzięki, dzięki. Mamy aż 16 śrubek. Jak tego nie wygramy, no to ja nie wiem, co zrobię. Jezus! To ja pójdę sobie kupić Steve'a Rogersa. Nie, żartuję. <laughs> Jezu, ale głupia. Widzieliście tą Jessie, kurde, puśćcie sobie jeszcze raz ten odcinek i zobaczycie. Ha, to on wziął śrubkę. No i kurde, 18 poziom, nie, no tak, tak, no to jest super. No kurde, weź się ogarnij. Ja to będę zbierał śrubki, typy. Za bardzo się chyba nie pojawiają. No jak my nie, jak my tylko to 67%. Dobra. No niestety przegraliśmy. Tamta Pam miała 10. poziom mocy, czyli miała Star Powera. No nie dziwię się, że nas pozabijała, ale odcinek trwa już 15 minut, więc niestety nie zdążymy zagrać duo. No ale może kiedy zrobię następny odcinek, nie opening, tylko ktoś tam exe, już wam nie zdradzę kto.
No to wygramy. Tymczasem ja i Frank się z wami żegnamy. Do usłyszenia i cześć!